Z Ewangelii według świętego Jana o kobiecie cudzołożnej i postawie Pana Jezusa wobec niej i jej oskarżycieli możemy wyciągnąć trzy wnioski. Po pierwsze, Pan Jezus nie kwestionuje ówczesnego prawa, które głosiło, iż za grzech popełniony przez tę kobietę ona była winna ukamienowania. Jednak poza prawem widzi miłosierdzie i perspektywę zmiany życia. I właśnie ta druga rzeczywistość przeważa nad ślepym egzekwowaniem prawa. Drugi wniosek to ten, iż Pan Jezus staje w obronie kobiety cudzołożnej, mówiąc właściwie wobec oskarżycieli dość inteligentnie, że nikt z nas nie jest doskonały, idealny, nie jest wolny od grzechu. Dlatego warto najpierw zwrócić uwagę na siebie samego, niż wytykać błędy innych. I w końcu ostatni wniosek, jaki możemy wyciągnąć z tej Ewangelii, to pokrzepiające zdanie samego Chrystusa skierowane do kobiety cudzołożnej. Idź i odtąd już nie grzesz. Spotkanie z Chrystusem daje dynamizm w życiu. Jest wezwaniem do nawrócenia, do życia zupełnie innymi kategoriami. Stąd, kiedy Pan Jezus mówi do kobiety idź, mówi: ja nie przekreślam ciebie ze względu na twoje upadki, ale chcę twojego szczęścia. Daję ci drugą szansę. Zatem nie grzesz, ale pamiętaj, idź i trzymaj z Bogiem.